Cześć, tu Mamik, zapraszam na Crescent City Cargo. Pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. Grę mamy już tak mniej więcej po 4-5 kolejkach. W grze mamy kilka stref, dokładnie raz, dwa, trzy, które nas interesują, plus nasza planszetka gracza. Co możemy zrobić w grze? W grze możemy pobrać surowiec z magazynu. Tu mamy magazyn, w zależności na ilu graczy, tu się te dwa pola też odblokowują. I mamy magazyniera, który będzie chodził. Normalnie chodzi on o jeden, ale możemy dopłacić moralem, pieniążkami, żeby się przeniósł dalej. Jesteśmy tu, patrzymy, z którego może wziąć. Może wziąć albo z przodu, albo z tyłu, chyba że dojdziemy na tym torze do tego miejsca, ale to zaraz Wam powiem. I pobiera jeden rodzaj surowca. Tak samo ten tor będzie ważny do tego. Pobieramy sobie na przykład, co tu możemy pobrać? To. Płacimy jeden morał za każdą wziętą kosteczkę. Tak? Czyli jeśli bym wziął dwie szare, bym musiał zapłacić dwa. I to jest wszystko, co robimy na tym torze, tak? Tutaj będziemy odkładać, one będą schodzić, będą się ładować. To jest pierwsza opcja, którą możemy zrobić, czyli pobrać surowce. Druga opcja to jest oczywiście drugie koło, dostarczyć surowce. Mamy tego gościa, zasada chodzenia jest taka sama. Pierwszy ruch jest za darmo, dalej musimy płacić, chyba że mamy jakąś zdolność, która nam to tutaj pomaga w chodzeniu. Mamy trzy strefy tutaj. Mamy pociągi, mamy statki i kontenery. Na pociągach mamy przeważnie dwa surowce, jakie musimy wydać. Mięsko, zboże. Jeden z tych wydajemy, kładziemy się tu. Po to się kładziemy, po to, żeby dostawać te żetoniki kolei, akcji kolei. Je losujemy z woreczka i to jest po prostu składanie setów. Tak? Następnie, jeśli to uzupełnimy, czyli będzie całość, pierwszy gracz, czyli ten, co ma przewagę, dostaje dwie monetki, drugi jedną. Te ludziki spadają. Ludziki spadają w ten sposób, że jeden idzie na ciuchcie, a resztę dokładamy sobie na planszetkę. To sobie spada. Wychodzi następne. Ten deck też nam odmierza koniec gry. Następnie, co tu mamy? Idziemy sobie ludkiem. Zawsze musimy pamiętać, że mamy ludki tutaj, ale też dojdziemy do tej planszetki. Idziemy sobie, przeskakujemy sobie o jedno. Jeśli bym miał dwa drewna na przykład, mogę się umieścić na tym miejscu i dostaję z automatu kasę. Tutaj w tym momencie, jakbym miał dwa, dostaję dwa kasy. To poszłoby tutaj. Jeśli jest wolne miejsce, od razu wchodzi, tak? Tak by to wyglądało. Oczywiście dwa, no nie mam dwóch, jeden tylko miałem. Dostaję oczywiście dwie kasy, ale ten ludek już zostaje do końca gry.
Tak samo jeśli pójdziemy na środek, tak, trzeba zawsze poruszyć się ludkiem i on tu ma pokazane, gdzie możemy iść. Mogę iść tu i muszę też dwa surowce oddać. Żelazo i drewno na przykład, no mam tylko żelazo. Powiedzmy, że miałem dwa, oddam tu. Tutaj dostajemy dwie karty zadań, które będą punktować na koniec gry. Na końcu będą one odsłaniane i będziemy punktować. Z tych dwóch wybieram sobie jedną. Powiedzmy, że sobie wybiorę tą, czyli za każdego ludka w kontenerach dostanę zetkę. Ją sobie tutaj zakrytą odkładamy. Ta odpada na spód planszy. To praktycznie wszystkie te akcje dostarczania, jakie możemy tutaj wykonać. Pamiętamy, że zawsze za każdą akcję dostarczania tracimy tutaj czas, czyli te morale. Następnie możemy zbudować samochodzik. Samochodzik jest tu. Samochodzik kosztuje jedno żelazo. Sobie go kładziemy. To też jest akcja. Tu tracimy tylko jeden moral. Jeśli mamy ludka, wkładamy, bo bez ludka samochód jest nieaktywny. Na samochodziku mamy dwa miejsca. Następna opcja to jest oczywiście znowu za jeden morał i jeden żelaza możemy obrócić i ulepszyć nasz samochodzik. Tak, ten gościu tu zostaje i samochodzik ma przyczepkę. Czemu ma przyczepkę? Ponieważ możemy przewozić tylko jeden rodzaj dobra. O co chodzi? Żelazo, drewno to jest jeden rodzaj, mięsko, zboże i kawa to jest drugi rodzaj. Nie można ich miksować. Chyba że mamy tak jak tu, ulepszony, na przyczepce jedzie mięsko, na samochodzie jedzie drewno. Następna opcja to jest budowanie ofisów, czyli znowu jeden. Mamy dostępne, to w zależności, które wybierzemy, jakoś tam kosztuje, albo dwa drewna, albo jedno. Bierzemy i tu coś nam robi ta akcja zawsze. W tym momencie możemy się poruszać szybciej tym ludkiem w magazynie, tak? Tu jest ta ikonka, które nam będą podpowiadać. Startowo mamy jeden. Oczywiście znowu musi być gościu, żeby to było aktywne. One fajnie działają, na przykład tu mamy zniżkę za pobieranie, tam mało później możemy sprzedawać towary. Dosyć fajnie to działa, ale oczywiście tracimy ludków, którzy muszą tam stać. Następny to jest zatrudnianie ludków. Tu nie tracimy morali. I tak, pierwszych czterech zatrudniamy za jedno mięso bądź za jedną monetkę. Następnych zatrudniamy za jedno mięso dwie monetki, następnych za dwa mięsa albo za dwie monetki i tych ostatnich za dwa mięsa bądź trzy monetki. Jeśli zatrudnimy wszystkich, aktywujemy koniec gry, tak samo jak ten deck się skończy, to tutaj się zaczyna. Jeszcze mamy odliczanie takie do końca gry. Ludków zatrudniamy ilu chcemy, znaczy maksymalnie trzech, bo tyle mamy miejsc.
W tym ruchu. Następna opcja to jest poruszanie się na tym torze. Ten tor jest po to, żeby ulepszyć nasze zdolności. Na tym torze wybieramy sobie zdolność. Tu mamy koszt, żelazo, drewno i kawka. Pierwszy odnosi się do magazynu. Możemy pobrać jeden rodzaj surowca, jeden typ. Jeśli dojdziemy dotąd, mamy 2. Jeśli dojdziemy dotąd, mamy 3. Pomiędzy tym dostaniemy jeszcze zadanie. Tu mamy takie miejsca, tak jak tu jest pokazane. Musimy tam zostawić naszego gościa, który będzie obsługiwał, powiedzmy tematycznie, to jest, obsługuje nasze tutaj administrację, czyli pobieranie tych towarów. Tu dostarczamy, na początku gry możemy dostarczyć tylko 2 surowce, później 3, 4, 5. Czemu? Ponieważ na tych statkach mamy różne tutaj, tu trzeba 3 dostarczyć, 4. Jeśli dostarczymy na przykład 4 zboża, dostaniemy 12 monetek, to jest bardzo dużo. Tu mamy kawkę, startujemy z kawką na poziomie 2, na poziomie 3, przepraszam. Zawsze jak będziemy się resetować, to mamy 3. 4, 5, 6 maksymalnie możemy mieć. Do 8, ponieważ jest gdzieś tu ze zdolności możemy zdobyć. Jeśli dojdziemy do takiego momentu, musimy, albo ktoś musi wykonać to zadanie, czyli zdobyć 3 furgonetki. W tym momencie Litka tutaj by miała 3 furgonetki, zdobywa to i dodatkowo dostaje 2 morale, czyli 2 kawki i jest odblokowane, gracze mogą dalej się posuwać. Mamy też na przykład takie zadanie, gdzie mamy gwiazdki, mamy tor, czyli tu są takie malutkie gwiazdki, 2 pod dwójką, tu 1 i 3, czyli jeśli Litka by wykonała to zadanie, ma 6 i tu jest do czego się dotyczyło to zadanie. Ostatnia akcja to jest po prostu resetowanie się, czyli jak dojdziemy do końca, na jedynce albo na zerze możemy się resetować i przesuwamy się patrząc na to, czyli tutaj na czwórce Litka by zakończyła. Tak wygląda praktycznie cała gra. Na końcu gry punktujemy za te sety. W grze, tak jak w rybkach, możemy sobie wziąć kredyt. On kosztuje, dostajemy 3. Na koniec gry minus 5, jeśli go nie spłacimy. To wszystko. Na koniec jeszcze będziemy punktować te karty, jeśli by one zostały. Tak wygląda gra. Gra ma taką A4 podpowiadajkę, która wszystko tutaj podpowiada.
Jesteście po zasadach, także widzieliście mniej więcej, o co chodzi w grze. Kontynuacja serii do Kapitana Gulfa, ten sam autor. Tutaj tak samo Pick-up Delivery, troszkę inaczej rozłożony niż tam.
Tak samo jak tam 2 do 4 graczy. Na dwóch jest dosyć luźno, na czterech jest fajnie ciasno, już troszkę kombinujemy. Kilka opcji punktowania, tak, możemy iść na pociąg, możemy iść na kontenery, możemy iść na statki, w zależności co wybierzemy, coś nam to przyniesie. Pociągi tutaj nam daje opcję tego set collection, dosyć fajnie to działa, plus musimy rozwijać nasze tutaj zdolności, czyli wzmacniać się na trzech torach, żeby mieć na przykład więcej akcji. Dosyć sprytnie to połączone. My dosyć często gramy, choć szczerze mówiąc Litka bardziej woli Kapitana Gulfa niż to. Tu jest troszkę więcej tego kombinowania przestrzennego, bo tam trzeba iść, tu trzeba zrobić, tam trzeba coś oddać, żeby coś zdobyć, trzeba pilnować tych pracowników, jedzenie, morale. Troszkę tego jest, troszkę fajnie to wypada. Ja polecam sprawdzić, bo niestety gry Spiel des Jahres są cenowo tutaj dosyć wysokie, ale jeśli gdzieś będziecie mieli możliwość zagrać, to polecam Wam sprawdzić. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.